Czas po powrocie do szkoły.
Tak. Trzeba było iść do szkoły. Było, że tak powiem, nabór do szkoły i nie wiem, jak to tam, czy tam było jakieś wyznaczone ulicami, gdzie, gdzie kto miał iść. W każdym razie byłam ubrana w granatową spódniczkę i w niebieski sweterek.
Mhm.
I białą bluzkę.
I to była niemiecka szkoła.
I tornister miałam. I w tornistrze była, była y, tablica z, z gąbką, z jedną szmatką na, na sucho. I tak całą pierwszą klasę przeszłam.
To była niemiecka szkoła.
Tak.
Wszystko po niemiecku.
Wszystko po niemiecku.
Czy pani mówiła?
Także całą okupację, bardzo dobrze, znaczy się, całą okupację chodziłam do niemieckiej szkoły, do, do szóstej klasy chodziłam.
Gdzie ta szkoła się mieściła?
No teraz ta pierwsza szkoła się mieściła tu, tu gdzie jest teraz ten przychodnia Trzyszkówko. Tam była potem szkoła, szkoła samochodówka była, no to już tak one się zmieniały.